W oparciu o oświadczenia zdrowotne dotyczące lucerny, czyli głównego składnika w postaci liofilizowanych kiełków, a także w oparciu na, o badania naukowe wielu zespołów prowadzone na całym świecie, możemy stwierdzić, że alfa dziewięć przyczynia się do utrzymania prawidłowego poziomu cholesterolu, przyczynia się także do utrzymania prawidłowego poziomu cukru we krwi oraz wspiera pracę układu trawiennego. Z kolei nasze badania laboratoryjne udowodniły, że kiełki lucerny zwiększają poziom uwalniania aminokwasów z białek, czyli wspomagają trawienie białek, a więc w konsekwencji ich przyswajanie i prowadzą do utrzymania i zwiększenia masy mięśniowej przy wzmożonej aktywności fizycznej oraz w okresach osłabienia oraz wyczerpania. Poza tym alfa dziewięć charakteryzuje obecność dziewięciu niezbędnych, czyli egzogennych aminokwasów, wyselekcjonowanych bakterii kwasu mlekowego, GABA, czyli kwasu gamma-aminomasłowego, witamin A, K, C oraz witamin z grupy B, B, składników mineralnych, takich jak żelazo, magnez, potas, mangan oraz rozgałęzionych aminokwasów B C A A.